Mózg woła organy na zebranie z powodu ich buntu. Słucham was, o co chodzi? Pierwsze mówią nerki. Sprawa jest taka, że człowiek ciągle pije browary i my już nie nadążamy z tą ilością wody. Jesteśmy zmęczone. Chcemy 3 tygodnie urlopu. Dobra, udzielam wam urlopu. Kolejna mówi wątroba. Człowiek pije tyle alkoholu, że niedługo padnę. Potrzebuję wolnego. Okej, masz 3 tygodnie urlopu. Żołądek też protestuje. Już mam dosyć takiej ilości jedzenia, jak pochłania nasz właściciel. Muszę odpocząć. Okej, masz 4 tygodnie zwolnienia z pracy. Odzywa się cichy, zmęczony głos. Ja też bym chciał chociaż 2 tygodnie wolnego. Może byś wstał i się przedstawił. Problem w tym, jakbym mógł wstać, to nie potrzebowałbym urlopu.